Firma Copernicus Computing to jedna z największych na świecie i druga w Europie farma renderująca. Udostępniamy naszą moc obliczeniową do potrzeby tworzenia grafiki 3D, na potrzeby efektów specjalnych do filmów, różnego rodzaju reklam oraz teledysków. Firma zatrudnia 50 osób w chwili obecnej. Nasza technologia, którą gdyby dostała dofinansowanie z PARP-u, to wirtualizacja kart GPU, dzięki czemu możemy do jednego komputera podłączyć wirtualnie nie jedną kartę GPU, a nawet około 100, dzięki czemu klient, który chce wykonać u nas rendering, otrzyma swoje rzeczy, swoje renderingi 100 razy szybciej niż miałby to u siebie w swoim domowym sprzęcie. Firma Copernicus Computing powstała dzięki dofinansowaniu z środków Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości 8 lat temu jako startup. W chwili obecnej jesteśmy już małym przedsiębiorstwem. Kwota dofinansowania wynosiła 1 700 000 złotych. Zakupione zostały za to specjalistyczne, wysokiej klasy serwery obliczeniowe o mocy porównywalnej do 40 tysięcy zwykłych domowych komputerów. Naszą usługę świadczymy za pomocą online do klientów na całym świecie. Klienci z Polski stanowią tylko 3% naszych przychodów. Klient, który chce wyrenderować scenę 3D, po prostu ściąga nasz przygotowany plugin, a następnie klikając kilka razy myszką wysyła scenę na nasze superkomputery, dzięki czemu ma to setki razy szybciej niż gdyby wykorzystywał własną moc obliczeniową, własny potencjał obliczeniowy. Przygotowanie profesjonalnego filmu 3D na pojedynczym komputerze należałoby liczyć w tysiącach lat, a u nas to trwa po prostu tygodnie. W chwili obecnej realizujemy również projekt z Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, który będzie narzędziem dla grafików przygotowujących grafikę z zakresu wizualizacji architektonicznych. I to będzie projekt, w którym grafik tylko wstawi swój dom na przykład, a całe otoczenie zostanie wygenerowane automatycznie za pomocą algorytmów opartych o sztuczną inteligencję.